Christus vicit laudetur.
Laudetur, to znaczy Chrystus wygrał.
Wygrał. Chrystus wygrał. Pan, nie wiem, czy widziałeś wczoraj pierwsze słowa Nawrockiego, jeszcze po ogłoszeniu tych pierwszych sondażowych, przecież powiedział słowem Pana naszego Jezusa Chytrusa.
Mhm. Tak. No dobrze, Maciej, to znaczy uważasz, że wszystko się fajnie poukłada, na pewno 1/3 taniej prąd, prawda? Bo obiecał nam. Tylko nie wiem, czy to od teraz, czy od sierpnia.
Nie. Znaczy ja uważam, że przy tych nastrojach i przy tych jeune idiot, bo nic mnie nie zszokowało tak jak wyniki badań dotyczących jeune idiot, grupy między 18 a 20.
Jeune idiot, to znaczy mówimy o młodych, nienachalnych.
Tak, oni nie zrozumieją. Oni się uczyli tylko z bryków. W brykach przeczytali, a pierwiastka nie opanowali do dzisiaj. Za to nie odpowiadają im, widzisz, ciepła woda, czyli wypasione ulice, kamienice, domki, drogi rowerowe. Jest źle. Bozi chcą. Bozi. Bozi, która da im julki. Czarnek z Braunem srogo julki pokażą. Julki do nich w łapach, w łapach, siemiatyczach, mordach.
To prawda.
70-60% młodych mężczyzn, 30% kobiet. 50 czy 60 tych facetów to są, no jaki to jest nie reprezentują sobą nic, nie, mają jedno. Wszyscy trzy paski, klasyka, spodnie, adidasy, przykuc słowiański, z trudem ukończona.
Maciej, widzę, że się bardzo emocjonujesz.
<laughs> Będzie gorzej, czekają nas wybory parlamentarne.
<clears throat> Popatrz trochę na to w ten sposób. 1/3, niemal 1/3 została w domu, tak?
Trulalla, to już nie...
1/3, dość równo to się podzieliło.
Ale
1/3 zagłosowała na Nawrockiego, 1/3 na Trzaskowskiego. Czy to nie jest trochę tak, że my wszyscy razem nie doceniamy tych, jak ty powiedziałeś, jeune idiot, tak? Bo to jest bardziej skomplikowana według mnie grupa, która by chciała więcej, chciałaby więcej pensji, chciałaby więcej dodatków, ba, większego powodzenia u kobiet, wszystkiego więcej, więcej, ale za mniej, mniej podatków.
Ale posłuchaj, tak, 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 tak.
Tak?
Posłuchaj, mniej podatków.
No.
W szkole byli gnębieni, bo jeszcze bryki musieli <clears throat> czytać, bo jeszcze jakieś prace domowe.
No i to jest to, o czym często właśnie wspominasz. Wydaje mi się, że przez ten brak podstawowej edukacji, czym jest podatek, z czego mamy pieniądze, z czego państwo wypłaca pensje, emerytury i renty oraz dopłaty do hektara.
O Jezu, ale czym jest podatek? Czym jest pierwiastek kwadratowy z 9? Oni tego też nie wiedzą, a ty już <laughs> wchodzisz podatek. Oni, no tak, ja już takich studentów uczyłem, a zdarza mi się to i do dzisiaj, i prywatnie, i na tak zwanych prywatnych wyższych szkołach zarządzania, no tak.
Dobrze, dobrze.
I jeśli ktoś będzie ich zmuszać do uczenia się tych pierwiastków, to oni powiedzą, że to jest trauma. Ale muszą mieć tanie budownictwo socjalne, zero kolejek do lekarzy, a jednocześnie niskie podatki albo w ogóle całkowite zniesienie PIT-u. Żadni imigranci absolutnie nie mogą przyjeżdżać do pracy. Wiek emerytalny należy bezwzględnie obniżyć. Przez deregulację Wszystko to osiągną. Przez Carnka, Brauna i paru innych Julki zostaną pognębione. Ostatecznie każe im się rodzić z gwałtu, a wtedy inaczej spojrzą na tych złap, mord, łosic. Przyjdą do nich. Oni na to liczą.
No i teraz jak to się stało, że 1/3 ludzi tego typu, tak, nam się w tym społeczeństwie, nie wiem jak to powiedzieć, odłożyła lub wykształciła. Wykształciła w sensie nie edukacji, tylko wykształciła formalnie.
Ale to nie jest 1/3. Druga 1/3, ta, która została w domach, jak mówisz, razem tworzy 2/3.
Mhm.
Przeważają, są silniejsi, no sorry, ale głupcy, leniwi przeważnie przeważają. No mój Boże, no tak. Czasem są okresy takiego sukcesu, takiego fajnego budowania czegoś, jak moment, w którym powstawała Unia Europejska za sprawą iluś tam wielkich przywódców i amerykańskiej pomocy, jak rok 89, rok tego przełomu i idei Fukuyamy. Teraz jesteśmy w etapie niezadowolenia. Niezadowoleni są ludzie, którzy żyją tak dobrze, jak nigdy dobrze nie żyli. Chyba przecież w skali świata.
Bo chcą więcej.
Ale zrozum, oni nie chcą więcej czytać, więcej się uczyć, więcej poznać. Oni chcą więcej adidasków, dresów, telefonów nowszych i tak dalej.
Telefonów nowszych, częściej wymienianych i tak dalej. Dobrze, Maciej, a czy to nie jest trochę tak, jakby chciałbym poszukać odrobiny chociaż pozytywu w tym, co się wydarzyło. Czy to nie jest tak, że na przykład przez to, że to jest tak równo się podzieliło, że ten no.
Pozytyw jest jeden, wejdę ci w słowo. Kanał rośnie od kilku tygodni błyskawicznie.
No tak, nie mamy na co narzekać, to prawda.
Liczba wyświetleń i followers. Błyskawicznie.
Nie, ale ja mówię o takim...
Dopóki nas nie zamkną, a to się w pewnym momencie będzie stawać realne.
Mhm. Może wydarzyć.
Jakieś...
Spieszcie się nas followować, tak szybko odchodzimy.
Dokładnie. Dopóki nas nie zamkną, to myślę, że dla nas to akurat stwarza perspektywę bardzo dobrą, wbrew ujadaniu różnego rodzaju pierdzieli o tym, że czy już się pakujemy, czy my nigdzie nie.
Mhm. No dobrze, ale Maciej, poczekaj, czy to nie jest trochę tak, że ten system się jakoś, tak mi się wydaje, poprzez ten równy podział taki niesamowity aż podział, że to jest tak minimalna różnica. Czy to nie jest tak, że to jest tak trochę działa jak na zasadzie osmozy, że się wyrównują pewne nurty, pewne strony i tak dalej. Czy to...
Nie, żadnej osmozy ani dyfuzji tu nie ma. Jest tylko stabilność równowagi w ramach takiej polaryzacji.
Mhm. No dobrze, no stabilność równowagi zwał to jak zwał, no wiadomo, że to nie jest fizyczne działanie.
No ale to wystarczy, że jedna strona ma, ale zrozum, no, ta strona, która ma przewagę, choćby miała bardzo nieznaczną, będzie chciała urządzić wszystko, włącznie z prawem karnym, sytuacją kobiet i urządzi.
Mhm. Mhm. No dobrze, a to teraz mówię, ja szukam cały czas pozytywu jakiegoś w tym wszystkim. Czy to nie jest tak, że jeżeli to jest ponad połowa, ale bardzo blisko połowy elektoratu, czy to nie jest tak, że trochę zostaną zniwelowane te skrajności?
Nie.
Czyli taka ultra alt prawica?
Nie. Nie. Przez świat, nie, przez świat wieje coś innego. Wieje duch absolutnie sprzyjający od prawicy.
No.
Czasem to się udaje zatrzymać jak w Rumunii. To nie, nie.
Mhm.
Myślę, że tacy jak Braun, Czarnek, Tarczyński będą tylko zyskiwać.
Tylko zyskają, tak? Mhm.
Zambergowcy, Matysiak i inni, ale nie bójcie się, wybudują wam 300 tysięcy mieszkań.
No. No wiadomo, że nic nie wybudują.
Milion, ale mieszkań, samochodów, <clears throat> skarpet markowych Adidas i elektryczne samochody wjadą w to wszystko, a julki rzucą się na a tym promem i tymi izerami julki się rzucą na was w łapach i mordach jak oszalałe.
Tym promem, który tam został wybudowany, przypłyną do nas, tak. Oczywiście. I będziecie latali z CPK na wszystkie strony świata.
A jakiego tam świata?
A nie, przepraszam, na Białoruś.
Posłuchaj, nowym pojazdem kosmicznym wybudowanym przez polskich Musków, Tilów i Vansów z łap prosto na Księżyc i na Marsa. Myślę, że to jest plan, który tak dumny kraj,
Mhm. I co niesamowite, to się wszystko wydarzy, jeżeli tylko pozbędziemy się Niemców, przybyszów, Brukseli, prawdopodobnie gejów, zdrajców, tak, elit, dokładnie.
zdrajców, elit, wykształciuchów, tych, którzy przeczytali więcej niż jedną książkę w całości.
Tak. Jak się ich pozbędziemy, to to wszystko się wydarzy i będziemy żyli w krainie mlekiem i miodem płynącej.
Tak. A teraz już pozostaje oczekiwać na groźby fizyczne, groźby zamknięcia właściwie wszystkich niezależnych mediów, groźby zniszczenia sądów i obsadzenia ich, tak jak to tutaj już proponuje jasno Czarnek Chwilkę.
Czyli nie uda mi się żadnego optymizmu wykrzesać z siebie.
A wtedy mówię, my sobie jakoś poradzimy wbrew tego, co ci, którzy tam szczekają, piszą, czy już wyjeżdżamy, bo na razie jest nam całkiem nieźle, właśnie przyszedł przelew od Bukmachera bardzo okrągły.
No właśnie.
Natomiast wy po polexicie będziecie strażnika granicznego niemieckiego błagać o to, przy tym kursie euro, jaki wtedy będzie, żeby pozwolił wam już nie zbierać szparagi, tylko podmywać dupy starych Niemców i Holendrów, czego szczerze wam życzę.
Dobrze, a my tymczasem, proszę Państwa, wyjeżdżamy za chwilę do Ameryki. Najpierw na Kubę polecimy, potem z tej Kuby polecimy do Meksyku, ale potem już lądem, proszę Państwa. Lądem będziemy się starali przemieścić aż do Kolumbii.
Gwatemala, Honduras, Salwador, Kostaryka, dłuższy przystanek w Nikaragui na jeziorze Nikaragua z wejściem na wulkan Concepcion, potem Kostaryka, no i wreszcie Panama, no i tam trzeba będzie niestety wyczarterować prywatną Cessnę.
Tak. Mhm. Chyba że łódeczką, łódeczką.
Masakra. Nie, Cessna, Michał, żeby się dostać do Puerto Balde i ten fragment przez Darien, trochę dżunglą, trochę może nie damy rady tą dyszką, zobaczę, że spróbuję się dogadać z tym gościem za tydzień, zadzwonić do niego na WhatsAppie.
Łódeczką, łódeczką. Może jakieś konsultacje w sprawie posługiwania się maczetą myślę.
Raczej ta Cessna, boję się, ale...
No dobrze. I w każdym razie finiszujemy w Kolumbii i stamtąd miejmy nadzieję, że będzie nam się chciało wrócić do naszej kochanej ojczyzny.
No.
Gdybyście Państwo mieli jakieś sugestie, co byście chcieli, żebyśmy stamtąd dla Was przygotowali, wysłali jej, czy to ma być film, czy bardziej fotografię, czy po prostu spostrzeżenia na bieżąco z tego regionu świata, bardzo prosimy o sugestie.
No i oczywiście prosimy o wspieranie i wsparcie naszej wyprawy.
Oczywiście cały czas zastanawiamy się, jaki wziąć obiektyw, jakie mikrofony. Jeśli byśmy mieli jakieś więcej środków finansowych, to pewnie wybór byłby łatwiejszy. Także tak, proszę Państwa, nie jest tak źle, jak to wygląda. Nie udało mi się wykrzesać z Maćka żadnego optymizmu,
Nie, nie. Ja bym powiedział, że za Szwejkiem nigdy nie jest tak źle i żeby nie mogło być jeszcze gorzej, ale z drugiej strony nigdy jeszcze tak nie było, <laughs> żeby jakoś nie było.
żeby nie mogło być gorzej. Tak jest, wobec tego pożegnajmy się jakoś.
<laughs>
<laughs> Ramen.
Rady.